Olu, e, mm, takie pytanie padło od e, internautów. Czy jesteś gotowa na przetańczenie w klubie po wyborach ze wszystkimi swoimi fanami całej nocy? Ja, jeśli tylko będę na wyborach, nie omieszkam nie skorzystać, jeśli tylko zostaniesz na imprezie w Grandzie. Nie wiem.
Się nie okazało, że jak wstanie, to ona zmieni zdanie.
Zamierzam napić się do samego rana. Jednak nie wiem jak to wyjdzie w praktyce, gdyż zwykle po kilku godzinach tańca bolą mnie nogi od wygodnych butów.
Ja myślę, że ten internauta cię ponosi.
Tak, ale dzisiaj jest tak wyjątkowa i magiczna noc, że zdejmę buty i będę tańczyć do końca imprezy.
Jaki twoim zdaniem jest odpowiedni wiek dla kobiety, aby urodzić dziecko? Ewentualnie dzieci. Nawet liczbę mnogą tutaj widzę.
No łabądku, odpowiadaj nasz.
Oj, ta paczka będzie... Oj.
Nie chcę, żeby ktoś sobie to wziął za bardzo do serca, ale <laughs> e, myślę, że nie ma jednego odpowiedniego wieku dla wszystkich kobiet. To zależy to przecież od e, dojrzałości emocjonalnej każdej kobiety. E, Niektóre są już gotowe po maturze, niektóre dopiero po trzydziestce.
Ja słyszałam, że jest taka historia, że kiedy pierwsza dziewica skończy Politechnikę Łódzką, to ten samolot odleci. Nie wiem, czy...
Kiedyś świadomie użyłaś swojej urody, ale pytanie, do pomyślnego załatwienia jakiejś sprawy. Co ty na to? Rozumiem, że tak idziesz do skarbówki w poniedziałek.
Tak, tak chodzę na laboratoria i takim sposobem daję sobie radę w życiu.
A słyszeliście tym, jakim tonem w ogóle to powiedziała? Nie no dobra, no powiedz, jak to jest czasem? Jak to jest właśnie z tą z użyciem urody, wiesz, no nie wiem, coś czasem trzeba załatwić tam jest, że podmalujemy oczko bardziej jakieś tam, wiesz.
Mi się wydaje, że u kobiet to wychodzi naturalnie, no chyba mamy to coś, żeby takie, żeby tego jakoś używać, żeby sobie jakoś pomagać trochę.
Naturalne piękno.
Mi się wydaje, że to jest naturalne. Jakoś trzeba specjalnie się starać.
Było takich kilka sposobów twoich na wyciszenie się.
Mm, Przede wszystkim dobra książka. To podstawa. Ym, Lubię zwyczajnie poleżeć sobie w łóżku, nie męczyć. y,
Albo nie zapytam.
Nie, nie, opowiadaj, opowiadaj!
Spokojnie, w swoim pokoju.
Spokojnie.
W swoim łóżku.
Przede wszystkim z kotkiem.
Z kotkiem.
A jak ma kotek na imię?
Który tu kotek w końcu? Słuchaj, powiem... Zwierzaczek taki.
A to ty masz bzika na
Nie no, i teraz droga Kamilo, jaki wpływ miało na twoje całe życie zasypianie koło krowy, która w rzeczywistości później okazała się hipopotamem?
No więc tak, nie zaczyna się zdanie od więc, aczkolwiek. Chciałam powiedzieć, że moja siostra w wieku 9 lat, jak ja byłam w wieku 9 lat, kupiła mi na urodziny krowę. Znaczy ona mi mówiła, że to jest krowa, to był hipopotam. I do tej pory zostało jako krowa. Ja ją nazwałam, imieniny ma, ma swoje imię i...
Nawet głos zmienia, jak opowiadał swojej krowy.
Bo to taka fajna krowa pewnie jest.
Ale no i co dalej chciałam?
Ale wiesz, jak się dowiedziałaś, że to nie jest krowa, tylko hipopotam. Wiesz, w umyśle dziecka, wiesz, to jest...
Nie, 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 nie. To jest na tej zasadzie, że wszyscy mi mawiali, że to jest hipopotam, ale ja się uparłam i to jest... I to jest krowa.
Dlaczego Politechnika? I proszę cię, zareklamuj naszą uczelnię w takim razie.
Mikrofon jest twój.
E, Dlaczego Politechnika? Przede wszystkim dlatego, że jest to moje miasto, Łódź. Urodziłam się tutaj, nie zamierzam go zmieniać. Dlaczego Politechnika? Hmm. Może dlatego, że jest większa perspektywa na przyszłość. Po prostu mam nadzieję, że zmienię troszeczkę swoje życie niż myślałam, że będzie, jak miałam 6 lat.
Wymień kilka swoich typowo męskich cech.
Jestem stanowcza, twarda, lubię stawiać na swoim. Poza tym lubię adrenalinę i szybkie samochody, no jak widać broń, broń palną.
Czyli tak facetów nas krótko podsumowałaś, tak?
U.
Militaryści, zmotoryzowani militaryści, stanowczy.
Droga Karolino, wolałabyś, aby twój ideał miał wspaniałą rzeźbę, czy może był lekarzem z brzuszkiem?
No właściwie to zależy, bo yy, jakby miał fajną klatę, to może mieć brzuszek.
Aha, a to się tak da?
To zależy. A tak na marginesie, tak właściwie to yy, może mieć lekki brzuszek, byle nie taki, rozumiecie, dziewiąty miesiąc ciąży, nie? Bo generalnie
Karolina Marciniak, Polska z numerem ósmym. Jest!
Super!
No, nauki czerpiesz, moja droga, z tego konkursu. Mikrofon jest twój.
Chodźmy troszkę do przodu, moi drodzy. Uciekają nam te dziewczyny w tył sceny, ja nie wiem.
E, Po pierwsze, jestem, jak widzicie, wysoką osobą i zawsze chodzę w butach na płaskim obcasie. I ten konkurs dał mi jedyną możliwość, żeby nauczyć się tańczyć w szpilkach. I uważam to za swój ogromny sukces i ogromny sukces e, całego tego konkursu.
Na przykład.
I teraz już nie mam problemu.
Według ciebie, od czego zależy przyciąganie między dwojgiem ludzi?
E, Skoro uważam, że to są e, wybory Miss Politechniki Łódzkiej, e, to tak ze względów chyba fizycznych to od siły oporu, bo w końcu im mniejszy opór, tym większe przyciąganie. I wydaje mi się, że to jest...
To jest to.
To jest
Reagujesz, kiedy nagle coś się totalnie posypie.
Hmm.
Osoby, które mnie bliżej znają, wiedzą, że mam taki malutki napad furii, który mi jednak szybko przychodzi, jak tylko dostanę czekoladę.
Ojej. Czekoladę.
Tak.
Czyli jest na ciebie sposób jednak.
Tak, tak. I większość osób bardzo to miało to być bardziej pod y, hiszpańskie flamenco bądź kankana. Ale no niestety.
A jakiś taki kankanowy chociaż półkroczek?
No można.
Dobra, poprosimy.
Wszystko zawsze, jeżeli już podejmuję się jakiegoś zadania, zawsze staram się je wykonać jak najlepiej. I uważam, że czasami to utrudnia mi trochę życie, dlatego że ym, czasami nie jesteśmy w stanie dojść do ideału i ta cecha trochę utrudnia to wszystko, dlatego
Jaki strój uszyłabyś dla swojego żołnierza? Czy ty masz coś ze żołnierzami wspólnego w ogóle? Że takie pytanie ktoś ci zada?
E, Ja z szyciem.
Z trzeciem, czyli... No dobrze, czyli dla, chyba jakiś żołnierz to zadał. Chcę być twój, mój ci on. Zanim...
Teraz za, zaprojektuj dla mnie ubranie, tak?
Tak, chyba to o to chodziło. Takie pytanie, dobrze, słuchamy.
E, Podobają mi się mężczyźni, którzy są ubrani klasycznie i elegancko, dlatego prawdopodobnie uszyłabym mu garnitur.
Garnitur, ale z kieszeniami tutaj jak wojskowymi na bokach na przykład, żeby był żołnierz.
Nie, klasycznie.